Na początku chciałabym się Ciebie zapytać o Twoje wrażenia z pobytu w Warszawie.
First, I would like to ask you about your impressions uh, about Warsaw.
Co sądzisz o mieście?
Uh, what do you think about this city?
Podoba Ci się?
Do you like it?
Well, when I got to Warsaw, I mean, I've been working all mornings and nights, so I didn't get to see much.
Od momentu przyjazdu do Warszawy cały czas pracuję. Nie widziałam jeszcze wiele, ale pierwszego dnia poszłam z synem, z mamą i z bratem na tradycyjny polski obiad,
But the first day when I got here with my son, my mom, and my brother, I got to walk around. I went to have a traditional Polish food, which was excellent.
który był pyszny.
What did you eat?
A co zjadłaś?
I ate pierogi, I love pierogi, beets.
Zjadłam pierogi, e, buraki, śledzia z sałatką ziemniaczaną,
I ate uh, the fish, the herring, with potato salad. I had palacinki, I had strudel, I had lots of stuff.
palacinki i strudel. I wiele innych rzeczy.
Um, it was delicious.
Było pyszne.
It's just stereotype that supermodels don't eat.
To stereotyp, że modelki nie jedzą, bo ty jesz.
You eat.
No, I love food, but I, I like very good quality, very simple, very good taste, not too heavy because I cook.
Kocham jedzenie, ale bardzo dobrej jakości. Bardzo proste, z bardzo dobrym smakiem, nie za ciężkie. Ja gotuję i naprawdę kocham jedzenie.
So I love food. I'm always, mm, I wanna make this.
Czasem chcę coś zmodyfikować, żeby było lżejsze i zdrowsze, ale kocham jedzenie.
Sometimes I change, you know, I alter to make it a little bit lighter and healthier, but I love food.
So what's your favorite breakfast?
To w takim razie co jest twoim ulubionym śniadaniem?
My favorite breakfast, avocado, poached eggs, a little bit of olive oil and lemon and salt, because fat is very important for your brain.
Moje ulubione śniadanie to awokado, jajka sadzone, trochę oliwy, cytryna i sól. Tłuszcz jest bardzo ważny dla twojego mózgu i jest dobry na rozpoczęcie dnia.
It's a good way to start your day. Then I like to make a green juice.
Później robię zielony sok, który robię z moim synem.
I make it with my son. So we put all kind of greens, you know, spinach, celery, cucumber in the juicer, apples, lemon, a little ginger for myself.
Zbieramy wszystkie zielone warzywa, szpinak, seler, ogórek i wrzucamy do sokowirówki. Jabłka, cytrynę, trochę imbiru dla mnie, wrzucamy to do blendera z awokado i jeszcze banan i robię to jak zielony smoothie.
And then I put in a blender with avocado and then banana. And then I make like a green smoothie.
Jest pożywny, pełen witamin, dobrze smakuje i nawet mój syn to lubi, a ma pięć lat.
So it's got a lot of nutrients, a lot of vitamins, tastes good, it's good. And even my son likes it.
To jest trik.
And he's five years old.
And so it,
So that's, that's the trick.
it's good because cooking is also a way of communication and spending time together with, with family.
Gotowanie to pewna forma komunikacji, spędzenia czasu z rodziną.
So.
Exactly. You know, having, being a mom myself, I think having a little boy, I think it's very important to have the time together to sit down and be in the kitchen and make a mess and, you know, have him help me, and we bake, we make the juices together or anything.
Bycie mamą, mamą małego chłopca, myślę, że to ważne, żeby znajdować czas dla siebie, usiąść w kuchni, pobałaganić. Syn mi pomaga. Razem pieczemy, robimy soki i inne rzeczy. Myślę, że to wyjątkowy czas. To zawsze lepiej smakuje, jak robisz swoje własne jedzenie.
You know, I think it's very special time, and it always feels good when you make your own food.
I zawsze zajmuje sporo czasu.
And it always takes time.
To niezwykłe, jak dużo czasu potrafi zająć nam zrobienie jedzenia, które potem zjadasz w dwie minuty.
It's amazing how much time you spend to make the food and you eat it in two seconds.